Magda Adamowicz, dobry wieczór. Proszę szykować lżejsze ubrania, bo wiosna rozgaszcza się u nas na dobre i wcale nie czeka na kalendarz. Już jutro po raz pierwszy w tym roku prawdopodobnie na termometrach zobaczymy dwadzieścia stopni, a w prognozach na najbliższe dni nie widać ani deszczu, ani chłodu. Myślę, że taką pogodą nie pogardzilibyśmy nawet w majówkę, a to dopiero początek marca. Zobaczmy szczegółową prognozę pogody. Na początek przyjrzymy się sytuacji barycznej nad naszym kontynentem. Polska cały czas pozostaje pod wpływem rozległego układu barycznego wysokiego ciśnienia, który z nad Rumunii wędruje w stronę Morza Czarnego. To oznacza brak zmian. Cały czas będzie pogodnie, a momentami słonecznie, ale zupełnie inaczej sytuacja pogodowa przedstawia się na północy naszego kontynentu, nad Skandynawią. Wędruje teraz front za frontem atmosferycznym i tam okresami przynosi intensywne opady śniegu. Niespokojna pogodowa sytuacja również na Półwyspie Iberyjskim. Mieszkańcy Hiszpanii muszą liczyć się jutro z opadami deszczu nawet do osiemdziesięciu litrów wody na metr kwadratowy. Ale taki układ wyżu i niżu do naszego kraju zaciąga bardzo ciepłe, zwrotnikowe masy powietrza z nad północnej Afryki. To oznacza bardzo wyjątkowe wartości na termometrach, jak na początek marca. Ta noc będzie pogodna, spokojna i łagodna. Więcej chmur jedynie na północnym wschodzie, ale z nich padać na pewno nie będzie. A na termometrach minus dwa stopnie w Katowicach i w Krakowie. zero stopni wskażą termometry w Łodzi i w Poznaniu, a najcieplej będzie między innymi w Suwałkach, ale też w Białymstoku czy w Warszawie. Tutaj plus trzy stopnie. W ciągu dnia większych zmian nie widać. Cały czas będziemy pod wpływem wyżu, to oznacza aurę słoneczną, a niebo w wielu regionach będzie zupełnie bezchmurne. Na termometrach, tak jak wspomniałam, bardzo wysokie wartości, nawet dziewiętnaście stopni w Krakowie, choć lokalnie na krańcach południowych możliwe pierwsze dwudziestki. szesnaście stopni w Łodzi, w Warszawie i w Poznaniu, a najchłodniej, ale wciąż bardzo ciepło będzie na Suwalszczyźnie, tutaj trzynaście stopni. Wiatr słaby i umiarkowany, ale chwilami, zwłaszcza na południu i na północnym wschodzie, może powiać mocniej do pięćdziesięciu do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, a ciśnienie cały czas stabilne. Na barometrach w Warszawie tysiąc dziesięć hektopaskali. Kolejne dni to iście wiosenna aura. W piątek i w sobotę tylko słońce, jeśli chmury to dla ozdoby, piętra wysokiego, z nich padać na pewno nie będzie, a na termometrach cały czas bardzo przyjemne wartości. W piątek od trzynastu stopni na Suwalszczyźnie do siedemnastu na południu, a w sobotę to będzie temperaturowe kopiuj wklej od czternastu stopni na Suwalszczyźnie do osiemnastu na południu, ale cały czas podkreślam, lokalnie temperatura może być jeszcze wyższa. No i niedziela i poniedziałek również zapowiadają się bardzo pogodnie, choć w poniedziałek już wzrost zachmurzenia. Wciąż jednak będą, będzie dominować słońce, a na termometrach od trzynastu do osiemnastu stopni w niedzielę, a w poniedziałek od trzynastu do siedemnastu stopni. Także nie zawierzę, nie za wiele się tu dzieje i to dobrze, a za chwilę fakty. Dobrego wieczoru.